I jesteśmy już z powrotem, jesteśmy już jednak z nowym gościem, Wojciech Nowaczyk z Projektu Poznań. Cześć, Wojtku.
Witam.
Porozmawiamy o lampionach wolności. Lampiony wolności to jest taka bardzo wyjątkowa akcja, która ma nas, Polaków, ale nie tylko Polaków, uwrażliwić na problemy, bolączki innych narodów, innych nacji. Lampiony wolności miały się odbyć przede wszystkim Lampiony wolności, czyli to wypuszczanie, ten taki finalny efekt wypuszczania lampionów wolności miał się odbyć jutro. Tymczasem jakieś problemy się pojawiły.
No niestety problemy się pojawiły. Mieliśmy wypuścić lampiony jutro o godzinie 19 przy moście Bolesława Chrobrego. Niestety nie dostaliśmy zgody lotniska na wypuszczenie lampionów. Polska Agencja Żeglugi Powietrznej wyraziła nam tymczasową zgodę, zgodę warunkową.
Mhm.
I przy tej zgodzie jest taki warunek konieczny, że 15 minut przed wypuszczeniem lampionów musimy zadzwonić do lotniska i uzyskać zgodę na wypuszczenie lampionów.
Mhm.
No i wszystko byłoby w porządku, byśmy 15 minut przed wypuszczeniem lampionów zadzwonili na lotnisko, byśmy tam porozmawiali i może udałoby się wypuścić lampiony. Natomiast w ten sam dzień, w który dostałem zgodę warunkową Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej, dostałem telefon także od lotniska, w którym zostałem poinformowany, że tej zgody nie dostaniemy ze względów bezpieczeństwa, ponieważ lokalizacja znajduje się za blisko pasa schodzenia do lądowania i po prostu zagraża to bezpieczeństwu. No, próbowałem jakoś zmienić na przykład miejsce wydarzenia albo czas, natomiast no, pan z kontroli ruchu był trochę niemiły.
Mhm. Mhm.
Mówił mi, że ta lokalizacja w ogóle odpada, nie może w tym miejscu odbyć się impreza. Jak się spytałem, gdzie możemy wypuścić lampiony, to pan mi powiedział, że nad morzem. Jak spytałem się, powiedział mi, że czas w ogóle odpada, że w tym czasie nie możemy zrobić. To spytałem się, czy może być jakieś inne godziny, gdzie ten ruch jest zmniejszony samolotowy, albo po prostu skrócić ten czas.
Mhm.
Tak samo pan mi powiedział, że to nie ma opcji, że po prostu nie dostaniemy tej zgody.
Czyli rzecznik Ławicy tak mówiła.
Nie. Z kontroler z wieży ruchu lotniczego.
Rozumiem. A w lato można, tak? W lato można puszczać nie 1000, tylko o wiele więcej lampionów i wtedy lokalizacja jest ok, wszystko jest w porządku.
Właśnie w czerwcu odbyła się Noc Kupały i w rozmowie z tym panem z wieży kontroli ruchów poruszyłem ten temat i powiedziałem, że podczas Nocy Kupały zostało wypuszczone zdecydowanie więcej tych lampionów i to paradoksalnie bliżej tego pasa schodzenia do lądowania, bo to było przy moście Świętego Rocha.
Mhm. Mhm.
No to pan powiedział, że organizatorzy wypuścili bez zgody Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej i powinni zostać zaskarżeni.
O spowodowanie zagrożenia. Ja zostałem uprzedzony, że jeżeli wypuszczę bez zgody, to zostanę zaskarżony.
A jakie są kary za to? Orientowałeś się już?
Nie orientowałem, ale wolałem nie ryzykować.
Okej. Czyli Lampiony Wolności w Poznaniu tym razem bez lampionów wolności, ale idea słuszna, wydarzenia słuszne, one się zaczynają już dzisiaj.
Już dzisiaj. Od godziny 12 do 14 w kinach Muza oraz Rialto odbędą się maratony filmowe dla szkół z pokazem filmów białoruskich. Dzięki uprzejmości telewizji Biełsat dostaliśmy licencję na pokazywanie tych filmów. Są to filmy dokumentalne i reportaże o łamaniu praw wolności człowieka na Białorusi. Także dzisiaj odbędą się te maratony filmowe. Jutro od godziny 12 do 14 w kinie Rialto odbędzie się także maraton filmowy, także tych samych filmów białoruskich, tak, tylko że otwarty dla wszystkich, nie tylko dla szkół, każdy może przyjść i obejrzeć. W kinie Rialto jutro o 12. Bilet kosztuje 5 zł. I tuż po maratonie filmowym w samym kinie zapraszamy na panel dyskusyjny, który organizuje i prowadzi Białoruskie Centrum Kulturalno-Naukowe. I gośćmi będą studenci białoruscy studiujący w Polsce. Przyjadą z Gdańska, Olsztyna i jeden Białorusin, który studiuje tutaj na miejscu. I oni podzielą się wrażeniami jakby ze swojej perspektywy kogoś, kto był na Białorusi, żył tam i wie, jak to wszystko wygląda. No i o godzinie 19 niestety nie możemy wypuścić lampionów, jak już wspomniałem. Natomiast w tym samym miejscu, czyli na cyplu przy moście Bolesława Chrobrego, odbędzie się happening organizowany przy współpracy 6 LO i 20 LO. No i myślę, że to będzie ciekawy happening, dlatego wszystkich gorąco zapraszam.
Czyli i tak, i tak powinniśmy się pojawić przy Moście Chrobrego jutro o godzinie 19.
Oczywiście.
Nie wypuścimy lampionów, ale będziemy mogli pomóc przede wszystkim chyba społeczności białoruskiej w Polsce, ale również i Białorusinom, którzy cały czas niestety muszą żyć z dyktatorem. Tak się sam niedawno określił Aleksander Łukaszenka, który powiedział, że sam sobie zazdrości, że jest dyktatorem.
No oczywiście na Białorusi panuje dyktatura i ludzie są zastraszani, boją się i chcemy pokazać swoją solidarność z Białorusinami, chcemy pokazać, że wspieramy ich jak tylko możemy, chcemy zwrócić uwagę na ten problem, na problem łamania prawa wolności na Białorusi i chcemy jak najbardziej pomóc tym ludziom, którzy są represjonowani.
A dlaczego Białoruś?
Białoruś i Ukraina w zasadzie, Białoruś i Ukraina, ponieważ są najbliżej nas, graniczymy z nimi. To łamanie prawa człowieka odbywa się tuż obok nas, tuż za granicą, a my tak żyjemy swoim życiem i nie zawsze zwracamy uwagę na to, co się dzieje tuż obok nas.
I niedawno w Polsce, 30 lat temu, w czasach komunizmu, te prawa wolności człowieka były także łamane i sami Polacy doświadczyli takiego represjonowania i dlatego myślę, że tym bardziej powinni zwrócić uwagę teraz na to, co się dzieje na Białorusi i Ukrainie i zrozumieć tych ludzi.
Gościem naszego programu jest Wojciech Nowaczyk, projekt Poznań. Wy Lampiony Wolności organizowaliście z Białoruskim Centrum Kulturalno-Naukowym w Poznaniu.
W Poznaniu, tak.
Coś ta Białoruś nie ma ostatnio u nas szczęścia. We wrześniu, bodajże to był wrzesień, miały być zorganizowane Dni Białorusi w Poznaniu.
Mhm.
Jednakże w ostatnich dniach przed rozpoczęciem wojewoda wycofał się z finansowania jednego z zespołów. Koncert miał być zespołu Rocker Joker.
Mhm.
Nie wiem, czy kojarzysz tę sytuację?
Nie, nie słyszałem o tym, natomiast muszę podkreślić, że Białoruskie Centrum Kulturalno-Naukowe bardzo nam pomaga przy współpracy.
Mhm. Mhm.
W zasadzie zajęli się całym panelem dyskusyjnym, także bardzo dużo mówią o naszej akcji, pomagają nam merytorycznie i zachęcają ludzi do wzięcia udziału w tej akcji. Także ja nie mam nic do zarzucenia, dziękuję za pomoc i naprawdę jestem bardzo zadowolony z pomocy Białoruskiego Centrum.
Mhm. Znaczy ja też nic nie mam do Białoruskiego Centrum, tylko zastanawiam się, no bo teraz tak, sytuacja z tymi lampionami nie udało się, jest lekkie zamieszanie.
No tak.
We wrześniu też było zamieszanie z koncertem, bo miała przyjechać do nas grupa właśnie z Białorusi, której piosenka niestety została wykorzystana przez Aleksandra Łukaszenkę w jego kampanii wyborczej.
Mhm.
Mimo że ten zespół był prześmiewczy, mimo że ten zespół był ironiczny, to znaleźli się tacy ludzie w Poznaniu, którzy stwierdzili, że to jest piosenka proreżimowa i niestety marszałek wycofał dofinansowanie do tego koncertu i tak naprawdę te dni Białorusi się nie odbyły. Ale dobrze, zostawmy ten temat. Mówisz, że Białoruskie Centrum Kulturalno-Naukowe wspiera Was i merytorycznie, i też zachęca do wzięcia udziału w imprezie Lampiony Wolności. A co oni mówią, w jaki sposób my? No bo wiadomo, jest wydarzenie Lampiony Wolności, no ale te Lampiony Wolności potrwają 2 dni. Co my możemy robić przez cały rok, żeby jakoś pomóc Białorusinom?
Przez cały rok. No przede wszystkim właśnie na tym najważniejszym punktem są te lampiony wolności, gdzie jakby skupiamy ludzi wokół tego problemu i pokazujemy problem i próbujemy zainteresować tym ludzi, żeby się zastanowili nad tym, żeby częściej o tym myśleli i sami próbowali coś z tym zrobić.
Mhm.
My natomiast jeszcze pracujemy nad muralem, który powstanie w Poznaniu, mam nadzieję, że powstanie.
Chyba że znowu polska żegluga powie stop.
Chyba że znowu tak. <laughs> Mural, tak.
Bo rusztowania będą mi przeszkadzać. Nieważne. Mhm.
Mural, który ma nawiązywać do łamania prawa wolności człowieka na Białorusi.
No i to już zostanie na dłużej i to będzie taki punkt w Poznaniu, który na stałe zwróci uwagę na problem łamania prawa wolności człowieka.
Rozumiem, kamienicę już macie wybraną?
Szukamy.
Szukacie kamienicy.
Szukamy.
Jest sporo tych kamienic w Poznaniu, które warto byłoby przykryć muralem, tym bardziej tak symbolicznym muralem. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo.
Wojciech Nowaczyk z projektu Poznań był dzisiaj naszym gościem. Drodzy, Projekt Polska Poznań, tak, przepraszam, Projekt Polska Poznań.
Projekt Polska Poznań.
Co za piątek, drodzy Państwo, ja już chcę chyba sobotę. Białoruskie Centrum Kulturalno-Naukowe wraz z Projekt Polska Poznań zachęcają wszystkich Państwa, my również, do wzięcia udziału w imprezie Lampiony Wolności. Szczegóły tej imprezy gdzie znajdziemy?
Na naszym fanpage'u na Facebooku oraz na stronie internetowej www.lampionywolności.pl.
Myślę, że warto na tę stronę zajrzeć, żeby poznać jeszcze więcej szczegółów. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wizytę, drodzy Państwo, a my już za chwilę z kolejnym gościem porozmawiamy.
Dziękuję.